Może będzie Wam ciężko w to uwierzyć, ale Honda Civic szóstej generacji zadebiutowała dwadzieścia sześć lat temu, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i ten egzemplarz właśnie z tego roku jest z dziewięćdziesiątego piątego, więc ma dwadzieścia sześć lat, a świeci się po prostu, jakby wyjechał z salonu. Ten z kolei egzemplarz jest trochę młodszy, ale oba te auta są wyrazem pasji właściciela Mateusza, który pokonał blisko czterysta kilometrów. Przyjechał do mnie z Wielkopolski, z miejscowości Turek, tak, tam gdzie robią te serki, to nie jest lokowanie produktów. Przyjechał do mnie, żeby pochwalić się swoim egzemplarzem, a szczerze mówiąc, może to nie jest klasyk na miarę yy, samochodów sprzed czterdziestu pięćdziesięciu lat, ale zobaczcie Hondę w takim stanie. Ich za chwilę już w ogóle nie będzie. Więc dzisiaj przyjrzymy się temu autu i zobaczymy taki samochód w takim stanie, w jakim powinien się znajdować i w jakim można coś powiedzieć obiektywnie, a nie tylko, że no, jest rdza i tak dalej. Tutaj rdzy nie ma, ale no, trzeba było o to zadbać, żeby tej rdzy nie było. Potem Wam powiem o historii egzemplarza, a na razie skupmy się na historii modelu. Honda Civic to najpopularniejszy model tej japońskiej marki założonej w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Historia założenia firmy mm, datuje się na czterdziesty ósmy rok, ale tak naprawdę już przed wojną założyciel, pan Honda, zaczął się zajmować biznesem. Ale tak naprawdę sławę przyniosły mu rowery z silnikami dwusuwowymi. Później zaczęły się motocykle, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku Honda zaprezentowała pierwszy osobowy samochód. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, a więc dziesięć lat po zaprezentowaniu pierwszego samochodu osobowego, Honda zaoferowała swoim klientom model Civic, tak, ale pierwszej generacji, który wyglądał zupełnie inaczej niż ten, który stoi obok mnie. Wszakże jest to, tak jak wspomniałem już wcześniej, szósta generacja, więc te samochody z każdym pokoleniem się zmieniały, rosły i tak jest właśnie i w przypadku tego samochodu, który stoi obok mnie w pięknym czerwonym kolorze. Nie, nie jest na sprzedaż, nie pytajcie się o to, bo już przed nagraniem pytał się jeden gość, czy ten samochód jest na sprzedaż, a był rozochocony, y, złocistym napojem z pianą na dwa palce. Tylko podejrzewam, że więcej wydawał na ten napój niż na samochód, więc i tak pewnie by go nie było stać. A może się mylę, jakby sprzedał butelki, to a nuż widelec. Y, jeżeli chodzi o szóstą generację Civica, to on powstawał w wielu wersjach nadwoziowych. Był hatchback, był sedan, było coupé i był Kombi Aerodeck, który był wytwarzany w Wielkiej Brytanii. Natomiast puryści, hondziści powiedzą, nie, to nas nie interesuje, nas interesuje prawdziwa Japonia i właśnie trzydrzwiowy hatchback jest propozycją dla nich, bo ten samochód był wytwarzany w japońskich zakładach Hondy. Jeżeli chodzi o silniki, to było ich bardzo dużo, a spektrum mocy, no może nie było ich bardzo du-, dużo, dobrze, zapędziłem się, ale spektrum mocy było naprawdę bardzo szerokie, bo zaczynało się od siedemdziesięciu pięciu koni w przypadku wersji jeden cztery S O H C, czyli z pojedynczym wałkiem rozrządu, natomiast kończyło się na najmocniejszej wersji Type R, która zadebiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku na pięćdziesięciolecie Hondy i ona miała z jeden sześć silnika czterocylindrowego bez turbo sto osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych. No nie wiem, jak się tym jeździło, bardzo chętnie bym się kiedyś przejechał, ale Hondy to są samochody, które bardzo lubią, kochają wręcz wysokie obroty. No i tutaj zawsze są troszkę takie, yy, śmiechy z tego, że trzeba je kręcić strasznie, ale faktycznie ten silnik wtedy ożywa. On ma taki specyficzny charakter. Fakt, że trzeba pilnować oleju. Ale o silnikach powiem Wam za chwilę. Wróćmy jeszcze do, y, wersji nadwoziowych i do tego, czym się wersja, y, piąta różniła od szóstej, a w zasadzie czym się różniła szósta od piątej. Popatrzcie, przede wszystkim większe reflektory. To, na co zwrócicie uwagę, bo piąta generacja, między piątą a szóstą generacją tak dużo różnic nie było. Generalnie bryła, y, nadwozia była taką ewolucyjną, y, rozwinięciem ewolucyjnym. Natomiast to, co można powiedzieć, że jest charakterystyczne w tym nowym modelu, to były duże lampy, widzicie, ten samochód nabrał już takiego wyrazu. Wersje nadwoziowe Liftback i Kombi Aerodeck, yy, były produkowane w Wielkiej Brytanii i trzeba przyznać, że wersja Liftback była całkiem popularnym samochodem na polskim rynku. Oczywiście, jeżeli patrzymy na sprzedaż samochodów marki Honda w tamtym okresie, która była znacznie mniejsza, no bo były kontyngenty, inne historie, które też zasługują na osobną opowieść i z pewnością kiedyś przybliżę Wam kulisy sprzedaży samochodów w latach dziewięćdziesiątych, nowych samochodów w latach dziewięćdziesiątych w Polsce, bo to też byłby bardzo ciekawy odcinek, jak sądzę, yy, więc mam nawet już takiego gościa, mam nadzieję, że się zgodzi i też opowie parę ciekawych historii na ten temat. Ale wróćmy do samochodu, który stoi obok mnie. To jest Honda Civic trzydrzwiowa hatchback, taki dynamiczny, yy, wykorzystywany raczej przez młode małżeństwa, yy, przez kobiety albo przez singli, chociaż w Polsce singli raczej na takie auto nie było stać. Nie jest długie i nie jest wysokie. To był hatchback klasy kompakt, a dzisiaj takie wymiary są charakterystyczne dla samochodów klasy B. Z tym, że dzisiejsze auta klasy B są jednak wyższe, bo wszystko musi być napompowane na sterydach. No, taki świat. Ale właśnie za to ludzie kochają Hondę i dzisiaj zobaczmy, jak wygląda to auto po dwudziestu sześciu latach.
To wnętrze jest no, takie hondowskie, ale co zwraca uwagę i budzi respekt, że samochód jeździ codziennie sto pięćdziesiąt kilometrów, wożąc swojego właściciela do pracy i zobaczcie, jak, w jakim stanie jest ten wóz. Ma przebieg dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące kilometrów, ale no, dbałość właściciela jest godna uznania. Dobra, a teraz zwróćmy uwagę na deskę rozdzielczą i przyrządy do sterowania tego samochodu. To, co mnie uderzyło w nim, to te korbki, widzicie? To są takie metalowe, chromowane. Aż dziw bierze, że w takim szarym, trochę smutnym wnętrzu znaleziono taki akcent właśnie w postaci tych, yy, chromowanych korbek. Jeżeli chodzi o zestaw wskaźników, to tutaj już jest bardziej typowo, typowo dla Japończyków z lat dziewięćdziesiątych, czyli mamy prędkościomierz, obrotomierz, wskaźnik poziomu paliwa i wskaźnik temperatury cieczy oraz masę małych innych kontrolek informujących nas o włączeniu świateł, otwartej klapy bagażnika, niskim ciśnieniu oleju o zgrozo i tego typu rzeczach. To nie jest jakaś bardzo bogata wersja, ale jak widzicie, mamy tutaj szyberdach sterowany elektrycznie, światła przeciwmgłowe tylne, światła przeciwmgłowe przednie. Tu jest zaślepka na tempomat, który był dostępny, szczególnie często wybierany przez klientów w Stanach Zjednoczonych, bo w Stanach Zjednoczonych Honda Civic sprzedawała się całkiem dobrze, no i dzięki temu też tych samochodów sprzedano blisko dwadzieścia milionów. Wszystkich generacji Hondy Civic sprzedano blisko dwadzieścia milionów, no to o czymś świadczy. Od siedemdziesiątego drugiego roku, a trzeba pamiętać, że Honda Civic jest produkowana cały czas, oczywiście w zupełnie innej formie niż teraz, czy w siedemdziesiątym drugim roku tym bardziej. Reszta jest poukładana po japońsku. No, zwykle mówię, że wszystko jest poukładane po niemiecku, ale mówi się też, że Japończycy to Niemcy wschodu i faktycznie coś w tym jest. Bardzo ergonomiczna pozycja za kierownicą. Za chwilkę się przejedziemy. Trochę niezrozumiałe dla mnie jest ustawienie wysokości świateł, tutaj koło hamulca ręcznego. A teraz zobaczmy, jak dużo miejsca jest z tyłu. Pamiętacie odcinek o Kalibrze? Tam narzekałem, że nie ma podajników pasów bezpieczeństwa, ale to nie jest Mercedes. Właściciele są młodsi i chudsi, natomiast właściciele Hondy Civic są tak samo młodzi i chudzi jak ci z Calibry, przynajmniej w zamyśle konstruktorów, a jest taki no, plastikowy wysięgnik. To nie jest oczywiście automatyczne, proste, mały plastikowy odlew, a ile pomaga, jest dużo bardziej komfortowo. Nad głową, o, Jest, powiedzmy sobie, znośnie, bo ten dach troszeczkę tutaj idzie, podsufitka idzie troszeczkę do góry, więc jest to też przemyślane. Tu już jest wyżej, jakbym siada, siadał tutaj, jest wyżej. Jak się cofam, to jest niżej. Więc ukłony dla konstruktorów z Hondy. No, luksusów się tutaj nie spodziewajmy. Samochód, tak jak powiedziałem, też jest w prostej wersji wyposażeniowej, ale z tyłu no, nigdy nie było zbyt luksusowo w samochodach trzydrzwiowych. Natomiast teraz zobaczmy silnik, bagażnik. To może zacznijmy od bagażnika. Bagażnik można otworzyć albo z wnętrza, albo z kluczyka. Ja sobie zwolniłem zawias wcześniej. Bagażnik nie jest duży. No, tak na weekend ledwo starczy. Jak nie bierzecie żelazka i paru niepotrzebnych szpejów, to powinno dać radę, ale zachwytu on nie wzbudzał nigdy. Ale to zachwyca, że tutaj nie ma ani grama na klapie, nigdzie nie ma korozji. Mówię, jakbym chciał ten samochód sprzedać, a właściciel go nie chce sprzedać, ja go nie chcę kupić, nie wiem, no ale po prostu jest w takim stanie, że nie pozostawię tego bez komentarza. Tutaj znaczek jeden cztery i, co świadczy o tym, że pod maską tego samochodu jest najmniejsza z oferowanych w gamie silników jednostka jeden cztery czterocylindrowa z pojedynczym wałkiem umieszczonym w głowicy. Zobaczmy ją. Ale się rozpadało. No i mamy podpórkę. Jest wszystko czyste, a silnik, który tutaj mamy, to nie jest jakaś bardzo mocna jednostka, bo to jest najsłabszy w gamie silnik jeden cztery o mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Jednak to nie było wszystko, co potrafiono z tego silnika wycisnąć, bo była także wersja mocniejsza w postaci chociażby wariantu dziewięćdziesięciokonnego, dosyć popularnego. Były warianty nawet o mocy stu piętnastu koni mechanicznych właśnie w przypadku silnika jeden cztery. Później były silniki jeden pięć, jeden sześć, jeden osiem o mocy blisko stu siedemdziesięciu koni mechanicznych, no i ten jeden sześć Type R, który rozwijał sto osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych, to to już była prawdziwa wiertarka. Tutaj maksymalny moment obrotowy rozwijany jest przy trzech tysiącach obrotów na minutę i nie jest on wysoki, bo wynosi sto niutonometrów. Więc słuchajcie, ponieważ deszcz jest coraz większy, zapraszam Was teraz na jazdę próbną. Siedzimy, w końcu na nas nie leje deszcz. No niestety. Mateusz nie miał szczęścia, jeżeli chodzi o pogodę. Przejechał prawie pół tysiąca kilometrów i zastał go deszcz, a samochód był naprawdę tak wyczyszczony, że wiele zacniejszych, droższych klasyków było, nie było tak przygotowanych jak ten egzemplarz Hondy. Naprawdę świetna, więc powiedzenie Honda rdzonda tutaj nie ma żadnego zastosowania. Gość tak dba o samochód, że jeżeli będzie tak dbał o swoją narzeczoną, to będzie chyba najszczęśliwsza para w Polsce. A teraz już yy, zwróćmy uwagę na tą Japonkę, dwudziestoparoletnią, dwudziestosześcioletnią, czyli też całkiem yy, młoda. Yy, a teraz bez żartów. No jedziemy. Dzisiaj, mówię Wam, ten test nie będzie obiektywny, bo właśnie wysiadłem z Deutico, więc wybaczcie mi, jeżeli będę się za bardzo ekscytował wspaniałymi możliwościami szybkiego pokonywania zakrętów. Patrzcie, teraz jadę pięćdziesiąt na godzinę i w ogóle nie zauważamy, że jest zakręt. Zaraz druga sekcja, taka szykana delikatna i zobaczcie, no po prostu no jedziemy jak po szynach. No żarty żartami, ale Honda nieźle się prowadzi. W porównaniu do Tico to praktycznie samochód sportowy oczywiście. Jeżeli chodzi o jednostki napędowe, to tutaj mamy silnik S O H C, czyli pojedynczy wałek rozrządu. Tutaj nie mamy V T K, mamy zwykły silnik bez zmiennych faz rozrządu. Ten układ V TEC zadebiutował w samochodach Hondy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku i jest takim wyróżnikiem silników Hondy. Sprawia, że naprawdę te silniki były wydajne, chociaż oczywiście jeżeli trzeba było je wprowadzić na wysokie obroty, bo wtedy tak naprawdę zaczynały żyć, no to to zużycie paliwa deklarowane przez producenta można było włożyć między bajki albo obietnice przedwyborcze każdej partii politycznej. Natomiast co powiem o Hondzie, którą dzisiaj jeździmy? Jeżeli chodzi na przykład o precyzję zmiany biegów, to jestem tutaj bardzo pozytywnie zaskoczony. Ładnie wchodzą te biegi, mimo tylu lat, no i sporego przebiegu. A tymi biegami, żeby sprawnie poruszać się Hondą, no trzeba często wachlować. Zresztą zobaczcie sami. No teraz może jeszcze nie będziemy tego oglądać, bo tutaj mamy teren zabudowany, ale zaraz wyjedziemy na traskę i zobaczymy, jak ten samochód żyje, przy jakich prędkościach obrotowych on zaczyna z nami poprawną komunikację, bo uczyć się japońskiego samochodu też trzeba. Może nie jest to tak trudne jak nauka języka japońskiego, jednakowoż trzeba znaleźć tą nić porozumienia z samochodem, zresztą z każdym samochodem, tylko każdy samochód odbiera na trochę innych falach. Zawieszenie jest twarde, nie wiem, czy to widzicie, czy to czujecie, ale jest twarde. No ten samochód raczej był adresowany do młodych ludzi, którzy na mnie patrzyli na jakiś komfort, plecy ich jeszcze nie bolały, także chodziło o to, żeby jeździć stylowo, szybko i dobrze, żeby ten samochód trzymał się w zakrętach. I klaksony, zwróćcie uwagę, klaksony są tak jak w Hondzie Legend po bokach. Tutaj mamy poduszkę powietrzną, tu mamy drugą poduszkę powietrzną, mamy zegarek, klimatyzację, szyberdach, ale korbki do podnoszenia szyb cały czas są na swoim miejscu, więc i taka trochę niekonsekwencja.
Jeżeli chodzi o odczucia akustyczne, to samochód jest w miarę cichy. Patrzcie, Łada dwa jeden zero siedem. Yy, samochód jest w miarę cichy. Wszystko tak nie skrzeczy, nie skrzypi. Te plastiki są naprawdę dobrze spasowane po latach, popatrzcie. Jest nawet taki miękki ten plastik, nie ma jakiejś tragedii. No to zasługuje niewątpliwie na szacunek. Bo w dzisiejszych czasach to wszystko ładnie wygląda, ale trwałe to niestety nie jest. A teraz powoli przybliżamy się do próby autostradowej. Żartuję oczywiście, w Stalowej Woli póki co autostrady nie mamy, ale mamy dwupasmówkę, na której będziemy mogli jechać troszkę więcej niż przepisowe pięćdziesiąt na godzinę, a dokładnie przepisowe sto kilometrów na godzinę, chociaż mamy deszcz, to nie wiem, czy do takiej prędkości się rozpędzimy. Natomiast od zera do stu, żeby się rozpędzić tym samochodem, potrzebujemy trzynaście i dziewięć dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna z kolei to sto sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Czcionka liczników jest taka sama jak w Hondzie Legend. Ogólnie zestaw liczników też jest taki utrzymany w tej stylistyce Hondy. Tu mamy taki jeszcze duży nawiew. Przypomina mi się Alfa sto czterdzieści pięć, sto czterdzieści sześć. Może taki samochód też kiedyś mi się uda pokazać Wam, jeżeli chcecie oczywiście. Jeżeli dla Was są interesujące, y, Alfy z lat dziewięćdziesiątych, piszcie, może ktoś z Was ma. Chętnie zobaczymy taki samochód, szczególnie z silnikiem Boxer. No ale wróćmy do tego auta. Tutaj mamy zwykłą czterocylindrową jednostkę. Tak jak powiedziałem, ona nie jest demonem mocy, ale tak jak każda prawdziwa Honda lubi wysokie obroty, dlatego zaraz zobaczymy, jak bardzo się wtedy zmienia charakter tego samochodu. No. Wyjechaliśmy na dwupasmówkę, mamy trochę deszczu, ale opony są w bardzo dobrym stanie i cały samochód jest naprawdę, powiem to po raz setny, ale urzeka mnie fakt, że ktoś dba o taki samochód tak bardzo i dzięki właśnie takim ludziom te Hondy no, przetrwają historię. Teraz popatrzcie, mamy trzeci bieg, sześćdziesiąt na godzinę, trzy tysiące obrotów na minutę, ale żeby wciskamy gaz i nic w zasadzie się nie dzieje. Dopiero teraz mamy osiemdziesiąt na godzinę, trochę większy deszcz, czwóreczkę. Jeżeli jedziemy spokojnie, to faktycznie możemy te fabryczne pięć cztery, sądzę, uzyskać, jeżeli chodzi o zużycie paliwa, bo tyle deklaruje producent zużycia paliwa w trasie. Natomiast jeżeli chcemy zobaczyć zbliżone do fabrycznych, do danych katalogowych, y, osiągi, no to musimy dokonać ostrej redukcji Patrzcie, pięknie się kręci. No i wtedy ten samochód zaczyna żyć, zaczyna, zaczynamy się z nim rozumieć. Widzicie, dlatego, tak jak powiedziałem w odcinku o mojej Hondzie Legend, gdzie to nie jest typowy samochód Hondy, nie, nietypowa charakterystyka, bo tam moment obrotowy mamy bardzo nisko. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i piszcie, jakie samochody chcecie oglądać. I pamiętajcie, że co tydzień u mnie jest coś starego, także jeżeli się Wam podoba, zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.